Jedna z nielicznych rzeczy, która trzyma mnie w tej grze, moi drodzy. Road to pięćdziesiąt sześć, czyli modyfikacja, która jest lepsza niż, niż nie jeden country pack. Postanowiłem zagrać Czechami, bo w komentarzach na YouTubie ktoś pisał: siema, zagrałbyś Czechami? No to mówię, wiesz co, a mogę, a chciałbyś zobaczyć? A on mówi, ta, normalnie, będzie oglądane. A ja mówię, no to fajnie i nagrywamy Czechy i jest subcio, imprezka. A moi drodzy, na eneba kropka com trzy procent taniej z kodem K R L, wpadnijcie sobie kupić jakąś gierkę. No i jeżeli chcecie więcej hoja, częstych publikacji i więcej odcinków na kanale, to pamiętajcie, żeby walnąć w dzwona i zostawić łapkę w górę. No i właśnie o to mi chodzi, dlatego ta modyfikacja jest super szefem, bo wreszcie są jakieś ciekawsze inne rzeczy do robienia, lepsza technologia pancerzy. W Roadzie pewnie szybciej by dodali silniki niż w tym D L C-ku nowym, no ale trudno się mówi. I my tu, moi drodzy, pójdziemy w czerwoną, w czerwone Czechy. Spróbujemy jak najszybciej osiągnąć komunizm w naszym państwie. Zobaczymy, czy cokolwiek nam to da oczywiście. Dobra, jakiś polityczny event i tutaj możemy wesprzeć Daily Communist Support zero kropka dwa. Dobrze, robimy sobie to. Nie będziemy tracić przecież stabilności. Subcio. Ty, naprawdę pierwszy raz coś takiego widzę. Tutaj wygrywa sobie yy, Niemiec. Nie było żadnego powiadomienia. I tutaj inny Niemiec ma stolicę w Hamburgu i walczy z tym dru- Boże, właśnie o tym mówię. Tak powinno wyglądać drzewko, moi drodzy, z pistoletami w Hearts of Iron. Jakieś supporty, flamethrowery, snajperzy. To jest właśnie to. No i dobrze, moi drodzy. Swój do swego po swoje. Mamy komuchów w rządzie. No i o to nam chodziło dosłownie. Gdybym chciał uzasadnić cel na Węgry... O! Węgry mają cel na Austrię. Okej. Nie wiem cudem, jakim, jakim cudem po prostu Kaiser zrobił Anschluss Austrii, ale my zamierzamy zrobić, zamierzamy teraz, przepraszam, zrobić Anschluss Węgier. I będzie git. Dobra, Węgry tutaj zbytnio oporu nie postawią, no to jest typical. Oho, Demand Sudetenland. Mhm. Ale zrobimy coś takiego, moi drodzy, że chcemy podbić Puerto Rico od U S A i chcemy podbić od, moi drodzy, Wielkiej Brytanii wschodnią Anglię i teraz chcemy dołączyć do Z S R R. I dołączymy. Dokładnie tak. I w tym momencie już nie chcemy podbić Puerto Rico, ani nie chcemy podbić Ameryki już. Fajnie. Moi drodzy, Niemcy chcą dyktatu z Monachium dla mnie, ale my się nigdy nie poddamy. Nawet jeżeli Niemcy mają mnie przejechać teraz, to ja się nigdy nie poddam. Mobilizacja. Dobrze. Dziękuję. Dostałem, moi drodzy, dziesięć dywizji e, jakiś, bo Niemcy mają do mnie problem, nie? Niemcy mają na mnie cel, ale ja dołączyłem do frakcji z e, Trockim, bo Trocki będzie niósł światową rewolucję i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i moi kochani, to chyba czas na upadek moich dywizji, chociaż staramy się jak możemy, moi drodzy, bronić moimi armiami, no ale co mogę powiedzieć, no. Rumunie są w stanie wojny. Ty, Sowieci zawołali Francuzów. Jest szansa, moi drodzy, że kom- komuna dołączyła do Kominternu. Mamy to. I teraz komuniści przeprowadzą wojska przez nich. Świetnie. Boże, Sowieci, przybywajcie. Idą. Gdzie wy idziecie?
Do mnie chodźcie do Europy! Boże kochany, chodźcie do mnie. Strajki jeszcze, no nie, nie wierzę. Chodźcie do mnie, błagam was, przyjaciele. Pomóżcie, pomóżcie swojemu koledze, przyjacielowi z Czech. Rumunie wysyłają korpusy ekspedycyjne. Idą Sowieci, idą, nareszcie. Trochę terenu stracę, no ale nie, nie poddam się. Wydaje mi się, że uda mi się uratować tutaj jeszcze. Dobra, są komuniści, moi drodzy. Swój do swojego po swoje przyszedł. Swój ze swoim będzie obronił swojego. Mamy to. Świetnie. Swój swojemu teren zabezpieczy, moi drodzy. Świetnie. Przychodzą coraz więcej komuchów już u mnie w kraju. Francuzi, Boże kochany, Francuzi poprowadzili ofensywę, nie? Jestem dumny. Haiti, Kuba dołączyli do jakiegoś paktu. Nie wiem, co tu się dzieje kompletnie, nie? Ale to, że Haiti gdzieś dołączyło, to trochę dziwnie. Dobra, moi drodzy, stoimy, no i się praktycznie bronimy przed Niemcami. Boże kochany! Komuchy okrążyły Niemca. To się dzieje, moi drodzy. Komuniści komunistom z komunistą po komunistów wpadli. Powiem wam szczerze, że chyba nasz komunistyczny blok, który zamierza zdominować cały świat, jednak sobie tutaj poradzi. Widzę, że Francuzi tutaj dostają wciery. Ah, ale chyba padną, takie mam jakieś wrażenie dziwne. Chociaż powiem wam szczerze, że jak widzę tutaj, to nasze armie nawet mocne są. I jesteśmy w stanie przepchać Niemców, nie? Powiem tak, jestem w wojnie z Niemcami, mam taki duch narodowy. Piąta kolumna, no wspaniale, co? Moi drodzy, udało nam się y, rozwalić pochód Niemców. Praktycznie Niemcy atakują i no praktycznie nam nic nie robią teraz. Czekamy na dwa czołgi i będziemy ich dopiero pchać, no bo nie będę ich pchał piechotą, która ma dwadzieścia rozpiętości, bo na tyle niestety tylko pozwala manpower na, aktualnie na Czechach. Z tego co widzę, tutaj Niemcy mają jakieś dzikie attrition, więc no powiem tak, zamierzam to wykorzystać, żeby odbić po prostu swoje tereny, nie? Chociaż moje czołgi już są bardzo blisko, żeby były gotowe do wyprodukowania, nie? Zobaczmy, jak czeskie czołgi spiszą się w lesie, moi drodzy. A z tego co widzę, to chyba wygramy, no bo oni tutaj nie mają organizacji. O właśnie, o tym mówię. Czeskie czołgi średnie prowadzą ofensywę w lesie. Koloryzowane, sprawdźcie jak Piłsudski nie dotarł do Rumunii. Moi drodzy, z racji tego, że Śląsk jest najlepszym terenem do prowadzenia ofensywy, właśnie, o, no to już sobie poprowadziłem tutaj, można po... Kolejne strajki, ja mam strajki pięć razy w ciągu dnia, nie? To się w pale nie mieści totalnie. Nie no, ci Niemcy są chorzy psychicznie, oni cały czas w kółko atakują jedną prowincję z dwoma czołgami. Nie wiem, czy bot niemiecki wyczuwa po prostu zagrożenie, czy co, bo ja już nie rozumiem kompletnie. No i super. Teraz Niemcy chyba powinni się trochę uspokoić. Dobra, z racji tego, że tutaj jest polski naród, nie wiem, czy to stety, czy niestety, będziemy się starali teraz, moi drodzy, o właśnie o tym mówię, zebrać organizację, wjechać tutaj do lasu sobie powolutku. Pyk, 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 bo Niemcy tutaj nie powinni mieć organizacji, nie? Więc zaraz zobaczymy, no na razie bijemy się o las. Chłop z chłopem walczy przeciwko chłopu o las. Spodziewaliście się takiego scenariusza? Coś czuję, że po upadku Niemiec zrobimy sobie fajną konferencję i ta Czechosłowacja będzie na tyle mocna, że będzie w stanie tutaj yy, praktycznie zniszczyć wszystko. Szczerze mówiąc, to bym Polsce wypowiedział wojnę, ale mam minus sto czterdzieści siły politycznej, więc raczej jej nic nie wypowiem. Jakoś prędko.
<laughs> Zobaczymy, nie? Dobra, z tego co widzę, to Niemcy to już praktycznie mają po jednej dywizji na kratkę. Oni są tak wyczerpani tą wojną, że śmiem wątpić, że nie dadzą rady praktycznie. No nareszcie mogę ruszyć do przodu jakkolwiek. O, i moje dwie dywizje dodatkowe, pancerne, Benz, witamy bardzo serdecznie. I teraz, moi drodzy, uderzymy tutaj. Świetnie. Dobra, odbijamy już nasze też czeskie potężne ter- terytorium, prawda? Więc jest chyba okej, tak mi się wydaje. No i Niemcy są bez equipmentu, ty, ja się zastanawiam nawet, czy planu nie puścić już. Przecież to będzie masakracja totalna. Leć, Andrzej. Niemcy, moi drodzy, mają obsraną kapustę. Razem z Francuzami i Sowietami ich praktycznie niszczymy. Jest Kaiser w Niemczech teraz, więc no, jakby wam to powiedzieć. No ja się troszeczkę innego scenariusza nie spodziewałem. Dobrze, że Sowieci mi uratowali dupsko, nie? Bo gdyby nie Sowieci, to ja już bym mógł śpiewać, chłopie, jaja jako Coco Jumbo. Tak naprawdę. A te dwie dywizje pancerne, moi drodzy, mimo że tu są lasy, będziemy dążyć do zjednania się z Francuzami na froncie. Wiecie? To będzie mi potrzebne. No i zobaczcie. Pięknie. I mamy, moi drodzy, połączony front z Francuzami. Świetnie, no i to, to, to praktycznie upadek Niemiec teraz, nie? To już nawet nie ma o czym gadać. No i co? I Niemcy do domu. Moi drodzy, czeski dostęp do morza. Czesi uzyskaliśmy dostęp do morza. Czesi z Francuzami podzieliliśmy się terenami. Można powiedzieć, swój do swego, ze swoim się podzielił swoim, nie? No i teraz czas na Polskę potężną. Wiecie, dla... o, jeden siły politycznej. Teraz Polska, można powiedzieć. Teraz Polska, czas na Polskę. <laughs> Czas dla Polski, moi drodzy. Lecimy z nimi. Dobra, moi drodzy, Polska, biało-czerwoni. Polacy i Sowieci rozbierają Polskę. Po prostu teraz sobie przedzielę Polskę na pół i w momencie jej przecięcia dopiero teraz ruszamy z ofensywą piechotną, nie? Jakkolwiek by to miało nie brzmieć. Okrążymy Warszawę, no i razem z Sowietami swój swego swoim rozbierał ze swoim. Tak to wygląda. Kurde, zaanektowaliśmy Polskę i ją zjedliśmy, ale Gdańsk dołączył do rzymskiego protokołu, nie? Oj, niekoniecznie to jest dobre dla nas. Z racji, że my nie mamy po co atakować, to po prostu wbi- spróbujemy wbić się w we Włochów i zobaczymy, co z tego wyjdzie ciekawego. Raczej z tego, co widzę, powinniśmy sobie poradzić z Włochami. O, właśnie o tym mówię. Ty, okrążyliśmy... Czekajcie, policzę. trzynaście, cztery, piętnaście, szesnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści osiem, czterdzieści... No z pięćdziesiąt sześć dywizji okrążyliśmy tutaj. Włoskich. Więc ja naprawdę nie wierzę, że Włosi będą w stanie się obronić, nie? Czy coś w tym stylu. Tu jest trochę attrition, ale no wiecie. trzydzieści kilo nadwagi, nie? To chyba zrozumiałe to attrition jest. Jezus, moi drodzy, tu jest tyle dywizji włoskich, że ja ledwo tutaj, moi drodzy, cokolwiek zaopatrzeniowo ogarniam, nie? O Boże, nareszcie. Tragedia, mówię wam. Ledwo tu się może, mogę poruszyć. O, ale teraz moimi czołgami zaatakuję. Dobra, jak tylko moje czołgi wejdą do walki, no to już jest po Włochach. Zobacz, chłopiec. Koniec. Do widzenia. No i teraz Ruscy mi tu narobią attrition i ja się nigdzie nie przebiję. Tacy właśnie oni są, ci Rosjanie. Tacy właśnie oni są. Ja chciałem być miły i przyjacielski, ale oni są fałszywi i dwulicowi. Tak to jest. Nie wiem, jakim cudem oni mają tutaj tyle dywizji na froncie, a z Francją mają po jednej dywizji na kratkę. No to jest nierealne po prostu.
Dobra, zobaczymy, czy uda nam się przebić. Wow! Udało nam się zająć Marsylię. Nie wiem, co to był za dźwięk, przepraszam, nie? Naprawdę nie wiem, co mi się stało. Ale udało mi się zająć Marsylię. Dobra, wiecie co? Pozwolę Włochom i Francuzom zrobić robotę, bo tragedia. Boże, moi drodzy, powiem wam, że od dwudziestu minut toczę walkę o Toulon moimi czołgami na Attrition i staram się je zdobyć, bo to jest bardzo ważny... Mam! Mam, moi drodzy. Powiększyliśmy teraz zaopatrzenie trochę chociaż. Włosi mają po, po dwadzieścia dywizji na kratkę. To jest nierealne, nie? Naprawdę, w sensie nie wiem nawet jak to nazwać, ale no tak to wygląda po prostu. I staramy się powoli przepychać te włoskie dywizje jakimś cudem, nie? Attrition bo attrition, no ale po prostu staramy się lecieć przed siebie. Nie ma co żałować, moi drodzy, pełno zawirowań. Płyniemy przed siebie, nie ma czego, nie ma się czego bać, nie? Boże kochany, Hiszpanii wylądowali w Nicei, nie? Spróbuję jako dobry przyjaciel po prostu wpłynąć do Nicei, nie? Może mi się uda po prostu zająć Niceę. Mamy Niceę. Teraz tylko, żeby organizacje moje dywizje złapały. Będziemy bronić Nicei do ostatniego czeskiego czołgu. Jesteśmy tutaj dosłownie... Ty! Boże, te noby przysłały tutaj dywizję. Nie, nie wierzę w to po prostu. Dobra, postaramy się pojechać po prostu prowincję dalej i teraz postaramy się po prostu zniszczyć te sześć dywizji, które tu stoi. Jakimś cudem. Mhm, świetnie, mamy to. O Boże, Hiszpanie się zdesantowali. Moi drodzy Lucenzo, mamy to. Hiszpania się zdesantowała w Rzymie. Lecę do Rzymu po prostu, drogą morską. Płynę pod Rzym pięcioma dywizjami. Boże, i tu jest atrycja, tak? Jezus, tu jest atryszyn na czerwono aż. Po co ja się tu czołgami wpychałem? Dobra, zobaczymy, co z tego będzie. Tutaj się trochę dywizji zwolniło na froncie. Tutaj ledwo stoimy. Na szczęście mam trochę myśliwców. I polatamy sobie tutaj w alpejskim regionie. Dobra, i teraz po prostu puszczamy for fun już piechotę, żeby ich męczyła tylko. Ty, tutaj kolejny desant, świetnie, Boże kochany, oni ich uratowali, nie? Bohaterzy można nawet powiedzieć. Śmiało można nazwać Hiszpanów bohaterami tej rozrywki, nie? Żeby Hiszpania zrobiła lepszy desant morski niż całe Z S R R i Francja z flotą, to się w pałeczce nie mieści dosłownie, nie? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ty, tutaj się przebijamy na siłę i też dajemy jakimś cudem radę. Nasza piechota sobie jednak radzi, to nie są tacy nieudacznicy, jak się spodziewałem. Czeskie siły naziemne, moi drodzy, zdobywają właśnie Wenecję. Hiszpanie muszą dostać swoje imperium Naplesu, które posiadali. W Europce posiadali, więc chyba mieli też w rzeczywistości. Tak mi się wydaje przynajmniej. Zobaczymy. Boże, nareszcie. <laughs> Nareszcie. Dobra, moi drodzy, Włochy pokonane, tereny rozdane, pokorowane. No i zastanawiam się, kto może być moim przeciwnikiem następnym. Stany Zjednoczone, które przewodzą frakcji Alianci, czy komunistyczna Brytania, która jest we frakcji z Butanem i z Nepalem. Ciekawe. Dobra, no to czas wyruszyć na Anglię, czas już zdominować komunistycznie Europę. Dobra, moi drodzy, ostatni bastion fałszywego komunistu. Komunizmu, komunistu, Boże kochany, ja naprawdę mam analfabetowa, nie? Do, y, moi drodzy, y, ja, a, o, ty, dużo krajów dołączyło do tych ludzi. Jakieś Kanady, jakieś tutaj Australię, no dobra. Nawet Gdańsk dołączył, bo ja Gdańska nie zaanektowałem. Jezus, jakim jestem nobem. Nie, nie wierzę w to, dobra, nie było tematu. My po prostu teraz skupiliśmy się na produkcji lotnictwa, prawda? I to lotnictwo, dzięki temu lotnictwu postaramy się uzyskać dominację na kanale La Manche i na całym świecie i dzięki temu A I będzie mogło się może zdesantować, prawda?
Może, bo ja nie mam floty i nic. Dobra, moi drodzy, mimo że nie mamy floty, jestem w dziewięćdziesięciu procentach pewny, że uda nam się tutaj zdominować powietrze i w ogóle morze, więc lecimy, bo Anglicy już mają wszystko praktycznie poniszczone, jeżeli chodzi o floty. No i jedyne, czego potrzebuję, to przyczółka i jakiejkolwiek dominacji powietrznej nad Anglią, żeby po prostu tutaj wylądować. Zaraz zobaczymy, czy moje czeskie dywizje dadzą radę. Boże, w Dover stoi sześć dywizji, nie? Spróbujemy zająć Dover moimi dywizjami. Bardzo mamy słabą powietrzną dominację, no ale spróbujemy coś z tym zmienić. Jeżeli Dover by padło jakimś cudem, w co śmie- śmiem powątpiewać trochę. Gdyby Dover padło, to bym miał przyczółek. Ale Dover nie padnie, padną moje dywizje. To były tamte dni, gdy w oknie padał deszcz, a oni wylądowali tutaj. Wow! Dobra, czekam na drugą technologię desantów i dopiero spróbuję znowu. Dobra, teraz po, to powinno jakoś wyjść. Mamy dominację powietrzną, mamy desanty, lepsze technologie. Boże, tu jest jedenaście dywizji na kratkę. Ale próbujemy teraz moimi dywizjami, moi drodzy, o sześciu breakthrough wjechać. Ważne tylko, żeby te dywizje walczyły, bo moje samoloty powinny sobie tutaj poradzić. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. I teraz dopiero wspieramy ofensywę, moi drodzy. Pyk, pyk. I staramy się, moi kochani, zdobyć tereny. Po prostu całą moją armią staramy się zdobyć Dover. I widzę, że moje normalne dywizje weszły już do walki. Ej, tu jest po dwieście breakthrough nawet, okej. Ty, mamy to. Trap Polo, moi drodzy. Anglia prawdopodobnie powinna usiąść. To, że powinna, to znaczy, że nie usi... No zobaczymy, czy usiądzie. Dobra, z tego co widzę, to nawet mi się tutaj udało przetrwać. Udało mi się, moi drodzy, przetrwać z tego co widzę, ten cholerny desant. To, ale to widzę, że te moje dywizje będą mocne. Wiecie, dlaczego mam tysiąc pięćset soft ataków w tych dywizjach? Bo dodałem sobie dwa czołgi średnie. Nie wiem, zobaczymy. Z tego co widzę, to chyba jednak po prostu mogę wykonać atak. O właśnie. Dosyłamy moim kolegom posiłki i wsparcie. Tutaj cztery dywizje pancerne, nie wiem czemu je oddzieliłem od dywizji, dołącz do nich. Jezus, to będzie kompletnie zgniecenie. Upadek Londynu. Moi drodzy, Czesi z dostępem do morza, wyobrażaliście sobie coś takiego? Bo ja tak. Fantazjowałem wczoraj o tym w nocy. Jak wyłem jak kojot przy blasku księżyca. No i kurde, do widzenia. No i moi drodzy, przepięknie. No i moi drodzy, Wielka Brytania została moim papetem. Nie chciałem jej podbijać ze względu na flotę i tak dalej. Wielka Brytania papetem Czech, nie? Moglibyśmy teraz ruszyć na Amerykę albo po prostu zdradzić Sowietów, no ale my razem z Trockim nieśliśmy komunistyczno-czesko-sowiecką rewolucję na świat, więc no chyba sami rozumiecie. Tak to wygląda ten świat. Dziwna ta mapa oczywiście na roadzie. Słuchajcie, jeżeli chcielibyście cokolwiek zobaczyć jeszcze, moi drodzy, na roadzie, to napiszcie w komentarzach, albo jeżeli macie jakiś pomysł na odcinek, to napiszcie też w komentarzach, bo ja bardzo często od widzów biorę pomysły z komentarzy, bo ja w tą grę nie gram, wygracie więcej prawdopodobnie w to ode mnie. No i co? Zostawcie łapkę w górę i do następnego odcinka. Z Hoja.